W dzisiejszym filmie przedstawimy szczegółowe informacje na temat wypłat trzynastej i czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Poznasz dokładne kwoty, terminy wypłat oraz warunki ich otrzymania. To ważne informacje dla wszystkich emerytów i rencistów. Witajcie drodzy widzowie. Dziś mam dla Was niezwykle ważne informacje dotyczące dodatkowych świadczeń emerytalnych, które ZUS wypłaci w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zanim przejdziemy do szczegółów, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i włączenia dzwonka z powiadomieniami, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi świadczeń socjalnych. W tym roku emeryci i renciści mogą liczyć na dwa dodatkowe świadczenia, trzynastą i czternastą emeryturę. To świetna wiadomość dla milionów Polaków, którzy otrzymają znaczące wsparcie finansowe. Przeanalizujmy dokładnie, na jakie kwoty mogą liczyć beneficjenci i kiedy te środki trafią na ich konta. Zacznijmy od trzynastej emerytury. Jest to świadczenie, które otrzymają wszyscy emeryci i renciści, bez względu na wysokość ich podstawowego świadczenia. Trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie wypłacana w wysokości minimalnej emerytury, która według najnowszych przepisów wynosi tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt dwa grosze brutto. Jest to kwota gwarantowana, która zostanie wypłacona w całości, bez żadnych progów dochodowych czy ograniczeń. Warto podkreślić, że trzynasta emerytura podlega opodatkowaniu i oskładkowaniu na zasadach ogólnych, co oznacza, że kwota netto będzie nieco niższa. Po odliczeniu wszystkich należności, na konto emeryta trafi około tysiąc sześćset dwadzieścia złotych i sześćdziesiąt pięć groszy. Wypłaty trzynastej emerytury rozpoczną się wraz z kwietniowymi świadczeniami podstawowymi i potrwają do końca kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przejdźmy teraz do czternastej emerytury, która jest świadczeniem uzależnionym od wysokości podstawowego świadczenia emerytalnego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czternasta emerytura również wyniesie tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt dwa grosze brutto. Jednak w tym przypadku obowiązuje próg dochodowy. Pełną kwotę otrzymają osoby, których podstawowe świadczenie nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto miesięcznie. Dla emerytów i rencistów otrzymujących wyższe świadczenia zastosowany zostanie mechanizm złotówka za złotówkę. Oznacza to, że czternasta emerytura będzie zmniejszana o kwotę przekroczenia progu dochodowego. Przykładowo, jeśli ktoś otrzymuje emeryturę w wysokości trzech tysięcy złotych, czyli o sto złotych więcej niż próg, jego czternasta emerytura zostanie pomniejszona o sto złotych i wyniesie tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt dwa grosze brutto. Należy pamiętać, że czternasta emerytura nie przysługuje osobom, których świadczenie podstawowe przekracza cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt dwa grosze brutto. Jest to suma kwoty czternastej emerytury i progu dochodowego. Wypłaty czternastej emerytury planowane są na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, najprawdopodobniej we wrześniu lub październiku.
Szczególną uwagę należy zwrócić na fakt, że oba świadczenia są wypłacane z urzędu, co oznacza, że nie trzeba składać żadnych wniosków, aby je otrzymać. ZUS automatycznie przekaże środki wszystkim uprawnionym osobom. Dotyczy to emerytów i rencistów pobierających świadczenia z ZUS, K R U S oraz mundurowych. W przypadku osób otrzymujących świadczenia w wysokości niższej niż minimalna emerytura, zarówno trzynasta jak i czternasta emerytura zostaną wypłacone proporcjonalnie do wysokości świadczenia podstawowego. Przykładowo, jeśli ktoś otrzymuje połowę minimalnej emerytury, otrzyma również połowę kwoty trzynastej i czternastej emerytury. Warto również wspomnieć o tym, że dodatkowe świadczenia emerytalne podlegają egzekucji komorniczej i potrąceniom, tak samo jak zwykła emerytura. Jednak w przypadku świadczeń alimentacyjnych potrącenia mogą być dokonywane w pełnej wysokości. Natomiast w przypadku innych zobowiązań obowiązują ograniczenia wynikające z przepisów prawa. Dla wielu emerytów i rencistów dodatkowe świadczenia stanowią znaczące wsparcie finansowe, szczególnie w obliczu rosnących kosztów życia. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku łączna kwota dodatkowych świadczeń może wynieść nawet trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt cztery grosze brutto, co stanowi istotne uzupełnienie budżetu domowego. Warto również zwrócić uwagę na to, że zarówno trzynasta, jak i czternasta emerytura są świadczeniami jednorazowymi, wypłacanymi raz w roku. Nie są one wliczane do dochodu przy ubieganiu się o dodatek mieszkaniowy czy inne świadczenia uzależnione od kryterium dochodowego. W kontekście planowania wydatków warto pamiętać, że pierwsze dodatkowe świadczenie pojawi się w kwietniu, a drugie jesienią. Pozwala to na lepsze rozłożenie większych wydatków w ciągu roku. Dla wielu emerytów jest to okazja do zrealizowania odkładanych zakupów czy przeprowadzenia niezbędnych remontów. Istotną informacją jest również to, że w przypadku zbiegu prawa do różnych świadczeń, na przykład gdy ktoś otrzymuje jednocześnie emeryturę i rentę, przysługuje tylko jedna trzynasta i jedna czternasta emerytura. Wypłacane jest wówczas świadczenie korzystniejsze lub wybrane przez świadczeniobiorcę. System wypłat dodatkowych świadczeń jest zorganizowany w taki sposób, aby nie zakłócać normalnego harmonogramu wypłat podstawowych emerytur i rent. ZUS zaplanował wypłaty tak, aby beneficjenci otrzymali dodatkowe świadczenia w swoich standardowych terminach płatności. Dla osób, które dopiero w trakcie roku nabędą prawo do świadczeń emerytalno-rentowych, trzynasta i czternasta emerytura również będzie przysługiwać, pod warunkiem, że prawo to będzie im przysługiwać w dniu wypłaty dodatkowych świadczeń. W przypadku śmierci uprawnionego do dodatkowych świadczeń przed terminem ich wypłaty, świadczenia te wchodzą w skład masy spadkowej i mogą być wypłacone spadkobiercom na podstawie odpowiednich dokumentów potwierdzających prawo do spadku. Warto również wspomnieć o tym, że osoby przebywające w zakładach karnych lub aresztach śledczych także mają prawo do dodatkowych świadczeń, o ile przysługuje im prawo do emerytury lub renty. Świadczenia te są wypłacane na takich samych zasadach jak podstawowe świadczenie emerytalno-rentowe.
Na zakończenie chciałbym przypomnieć, że przedstawione kwoty są kwotami brutto, a faktyczna wysokość wypłat będzie zależeć od indywidualnej sytuacji każdego świadczeniobiorcy, w tym od wysokości podstawowego świadczenia oraz ewentualnych potrąceń i zobowiązań. Jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi świadczeń emerytalnych i rentowych, zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Pamiętajcie również o pozostawieniu łapki w górę pod tym filmem, jeśli te informacje okazały się dla Was pomocne. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli film był pomocny. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.